Dzień dobry wszystkim, to jest pierwszy odcinek z gry Farming Simulator 16. Jak widzimy, uruchamia nam się rozgrywka. I co jest najfajniejsze w tej grze, że tutaj jest dodane wiele nowych fajnych marek, jak na przykład JCB albo na przykład New Holland. Dobrze, ale wchodzimy na mój pierwszy serwer. Jak widzicie, mamy tutaj niestety noc. No ale mam nadzieję, że to chyba nie będzie Wam przeszkadzać podczas oglądania tego materiału. Podłączamy header, uruchamiamy kombajn i jedziemy. Jak widzicie, wszystko ładnie się postarałem, żeby to wyglądało, jakbym dopiero rozpoczynał rozgrywkę. No ale nie rozpoczynam jej dopiero, tylko... No bo zobaczcie, ile mam kasy na koncie. Po prostu sprzedałem wszystkie nowoczesne, takie nowe maszyny, co ja tutaj grałem sobie i kupiłem stare i tyle zostało mi hajsu na koncie. No i tutaj nie będę jeździć tak jak w serii z Farminga 14, tylko będę jeździć o tak normalnie. Jak widzicie. Może podgłośnię trochę dźwięk. O, tak mniej więcej niech będzie. <clears throat> No i pokażę Wam, jakie tutaj mamy w ogóle maszyny w sklepie. To jest, mam taki ciągnik, nie wiem jak się to wymawia. Huliman? Coś tam, nie wiem jak to się czyta w ogóle. Ale jeszcze mam nie, przepraszam, nie ciągnik, tylko kombajn Sambo Roswell. Tutaj, o, taki mam ten kombajn. No. I co ja bym chciał w tym odcinku robić? No, skoszę po prostu to zboże, co mi bardzo szybko pójdzie. Nie jak cały odcinek w Farmingu 14 poświęciłem na koszenie. Nie tutaj, no, zboża, ale tutaj zrobię inaczej, że tutaj chyba raczej szybko się z tym uwinę, więc zobaczymy, może będę jeszcze w stanie zrobić jakieś inne prace polowe w jednym odcinku. No, żeby oczywiście mi nie zabrakło pamięci, bo ostatnio tutaj, no, w tablecie mam trochę mało pamięci. No, a więc gram, tak? No i I ogólnie tutaj też będę grać bez mapki, bo też już długo gram tą grę, zanim zacząłem ją jeszcze teraz nagrywać. No, ale no, jak chcecie, no to piszcie w komentarzach, czy chcecie tą mapkę, bo jak chcecie być takimi początkującymi graczami i mniej więcej wiedzieć, jak to tutaj jeździć po mapce, no to możecie tak też poprosić. Więc spoko, będę włączać ją. O. Chyba całe żniwa będą w nocy robione, przykro mi. I tutaj w Farmingu 16 to nie będzie jak w Farmingu 14, że tam będzie tylko jedna, że tu będzie tylko jedna seria jak tam, ale tutaj będzie dużo serii, czyli na przykład teraz jest seria pierwsza, w następnym odcinku, który pewnie wrzucę w wakacje, jest serii drugiej, ona się zacznie dopiero później, nie seria druga, no to będę tam robić po prostu, no będzie druga seria i tyle. I oczywiście gdy zacznie się seria druga, to ta się nie zakończy. I wtedy też w wakacje zacznę też nagrywać serię trzecią. Ale to nie będzie tak, że będzie tylko jedna seria, gdzie wszystko będę robić, tylko to będzie podzielone tutaj, jak mówiłem też w poprzednim odcinku. Seria pierwsza prace polowe, seria druga koszenie trawy, zajmowanie się zwierzętami i seria trzecia po prostu zajmowanie się drzewem. I tak to no po prostu będzie wyglądać. O. No już dzień nastaje powoli, a ja już kończę żniwa. I jeżeli chodzi o maszynę Sambo Roswell, to są one, pochodzą one chyba ze Szwecji, z tego co pamiętam. A to jest chyba rosyjski ciągnik. W ogóle nawet nie wiem, jak ta marka się tutaj wymawia, ale zdaje mi się, że to jest rosyjski po prostu jakiś ciągnik, chociaż nie wiem. Bo ja sobie mogę jakieś głupoty chrzanić, jak coś to możecie sprawdzić, możecie ewentualnie mi napisać w komentarzach, to się wypowiem w następnym odcinku z tej serii. No. Dobrze, i dokończymy zaraz żniwo. Dobra, i kosimy. Dalej. No. A ja mam... O, teraz zauważyłem, że tam jest jeszcze drugie pole, które należy do mnie i ja właśnie chyba się nim zajmę. Za chwilę. Bo oczywiście jeszcze muszę sobie zrobić tutaj takiego malutkiego mijaczka, zostawiłem.
Mijaczek taki mały. Już go poprawiam. O. Normalnie zacięła. Gra mi się zacięła. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale widziałem, że mi się normalnie gra zacięła. Dobrze, ile to minut trwa? 6 minut? Myślę, że to tak będzie trwało z 10 minutek, no to spokojnie tamtym polem się... Albo zobaczymy, ile czasu będzie, jak ja jeszcze to sprzedam. Pojadę gdzieś do jakiegoś skupu. Chwila, gdzie jest najdrożej? W jakim skupie? To jest zboże i zboże jest najdroższe w skupie. W skupie Bakery, czyli tam jakaś restauracja, coś, piekarnia. I ja wiem, gdzie to jest. Szkoda tylko, że ten ciągnik, to on tak wolno jedzie. Chociaż nie narzekam, bo Bakery jest i tak blisko. Ten skup jest i tak bardzo blisko, ale najbliżej to się jednak znajduje mill, czyli no młyn. <clears throat> Bo wam pokażę, gdzie się te dwa skupy znajdują. Musimy jechać w tą stronę i za chwileczkę po lewej zobaczycie skup mill, czyli no po prostu no młyn. O, właśnie teraz widzicie po lewej młyn, a za chwilę dojedziemy do skupu bakery, czyli piekarnia, jeśli się nie mylę. I on jest teraz tu po prawej. O. Pewnie jakieś bułeczki czy tam chleb będą wypiekać. No jedziemy. No i ten materiał już trwa 8 minut. No to nie wiem, jak dobiję teraz do po prostu 10 minut, no to zakończę ten odcinek. Nie wiem. Jadę teraz do wiaty. To jest tą moją przyczepą. O. Tam jak widzicie jest wiata. O.
Chwilę źle pojechałem. Aczkę. Dobra, możemy wziąć i zatrzymać. No i idziemy. Teraz tam widzicie stoi siewnik i kultywator. Kultywator ma tutaj inny oczywiście kolor niż w Farmingu 14. Akurat u nas tutaj jest zielony w tej rozgrywce, a siewnik tutaj jest czerwony. A szczerze mówiąc tam był chyba kilkukolorowy. Już nie pamiętam nawet w jakich kolorach był taki, bardziej kolorowy po prostu. Oczywiście jak widzicie w Farmingu 16 jest chyba lepsza grafika, nie wiem, według mnie jest. I raczej powinna być lepsza grafika, bo to oczywiście jest nowszy farming, nowszy. A nie zrobiłem z Farminga 14 tak jak tutaj, że seria pierwsza, seria druga i seria trzecia, bo nie wiem, że tam znalazłem taki błąd jakby, nie wiem, czy to może u mnie, czy też tak u innych jest, że nie mogę po prostu zapisać rozgrywki na dwóch na przykład albo trzech serwerach. No bo jak jest normalnie nie moja rozgrywka i z jednego serwera przechodzę na drugi, coś tam gram i wchodzę na ten z powrotem na tamten serwer, to jest po prostu no po prostu tu nie zapisała się ta rozgrywka. Zaczynam z powrotem ten tam, gdzie zacząłem po prostu z tu poprzednim razem. Odcinek już ma 11 minut, więc wow. Sądziłem, że tylko 10 minut, że mi się tylko nagrywanie nie włączyło. I no dzisiaj po prostu tylko to pole będę skultywuję, a no bo już nie będę przyciągać tego odcinka. Resztę pola skultywuję w następnym odcinku i posieję jeszcze w następnym odcinku tutaj, nie wiem, jakieś zboże, rzepak, kukurydzy na pewno, bo nie planuję akurat jeszcze kukurydzy, chociaż mógłbym, ale nie wiem, zobaczyłbym.
O, mam taki pomysł. No i jeżeli możecie, to bardzo bym prosił, żebyście w komentarzach napisali, co byście chcieli napisać, żebym posiał w następnym odcinku. Po prostu, jak chcecie pszenicę, to napiszcie pszenica, albo kukurydza, albo nie wiem, albo rzepak. Zależy, co chcecie, żebym w następnym odcinku posiał. No, mam nadzieję, że mi pomożecie z tym wyborem. I jak na przykład najwięcej komentarzy będzie na przykład pszenica, to wtedy zasieję pszenicę, albo kukurydza, albo rzepak. Zależy, czego będzie w komentarzach najwięcej. Też będę patrzeć na łapki w górę w komentarzach, pod danymi komentarzami, bo na przykład ktoś by nie chciał napisać komentarza, to by na przykład dał łapkę pod komentarzem, gdzie ktoś napisał pszenica. Mam nadzieję, że mi w tym wyborze pomożecie. Chwileczkę. Ach, muszę zawrócić. Zatrudnię pracownika i odjadę stąd kombajnem. O. Bo potem będę miał problem. O. Bardzo też wolno jedzie. I mam nadzieję, że w ogóle będzie mój głos tak w miarę słychać tutaj, jak ja będę mówić, bo się boję, że mój głos tak będzie cicho tam słychać w tle. Ale nie wiem. No i akurat dzisiaj nagrywam ten odcinek w dniu, kiedy go będę wrzucać, czyli nagrywam go w niedzielę i wrzucę go teraz w niedzielę. No bo za bardzo, no trochę mi nie wyszło, szło z kilkoma rzeczami, no i w sobotę po prostu nie mogłem tam nic nagrać, ani w piątek chyba nic nie nagrałem. W piątek to nie wiem, co w końcu nagrałem w piątek. W piątek nie nagrałem w czwartek, w piątek nie mogłem też nagrać, nie miałem czasu. W sobotę też, no i teraz to nagrywam ten odcinek w niedzielę. I akurat tamte odcinki nagrywałem no po prostu wcześniej.
Kurde, jak ja tutaj się zablokowałem? Po prostu nagrywałem je w... No! Pa, jak ja się zablokowałem. A dobra, już się... Nie. I tamte odcinki po prostu nagrywałem wcześniej, bo akurat w mojej szkole były egzaminy z 8 klas, no i akurat mieliśmy 3 dni wolnego w tygodniu, to nagrywałem. Akurat. Tylko żeby tej przyczepy gdzie nie szturchnąć jakoś. Puść. Chwileczkę. Chwila. Trochę długo mi może to zająć. Ej, ten odcinek naprawdę będzie długi. Nie sprawdzałem. O, 17 minut! Nieźle, nieźle. O, i tutaj już mi pracownik by kończył całą robotę. No i ja już bym kończył ten odcinek. Bardzo dziękuję za oglądanie. Nie proszę, no i jeżeli wam ten materiał się podobał, to proszę, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No i oczywiście komentarz, no jakiś. Chociaż komentarza nie musicie. Dobrze, a więc dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Pa!